Cześć Wam. Witam w kolejnym odcinku. Oczywiście z terenu pięknego. No, gdzie dzisiaj jesteśmy? Dzisiaj Góry Suche, no chyba jedne z moich ulubionych tutaj w okolicy. Pod samym domem mam, że tak powiem. Troszeczkę całkiem inne niż no Góry Sowie, gdzie Wielka Sowa to jest jedna góra i dookoła, wiecie, klimat się tworzy, a tu po prostu tych górek takich stromych jest bardzo dużo, można chodzić, zwiedzać. No idę teraz jedną z moich ulubionych dróżek tutaj w tych górach. Bardzo fajny widok jest. No troszeczkę widzę już tutaj <laughs> deszcz idzie w naszą stronę i nie wiem, czy się uda do końca dzisiaj odcineczek nagrać, ale jak nie, to zawsze mogę tutaj dojechać i dokręcić, bo bardzo blisko mieszkam. Wieje też, nie wiem, czy nam nie przeszkodzi troszeczkę wiatr. No gdzie dzisiaj będziemy śmigać? Idziemy w okolice Waligóry. Pokazać Wam jedną z takich perełek, myślę, że gminy Głuszyca. Oczywiście Waligóra to jest najwyższy szczyt gminy Głuszyca. No co pokażę? Resztki pałacyku, w którym miała zamieszkać księżna Daisy. Pewnie większości Wam znana, a jak nie, to kiedyś na stronie przedstawię po prostu jej postać troszeczkę bliżej. No i podejdziemy, zobaczymy, co tam jeszcze zostało po tym pałacyku, bo był w takim miejscu, naprawdę robił wrażenie. Zobaczycie na zdjęciach historycznych, jak to tam wyglądało. Po drodze jeszcze pokażę Wam troszeczkę widoków stąd, bo też robią robotę. Pokażę Wam jeszcze raz tą ścieżkę, bo w sumie jest się czym pochwalić. Naprawdę piękne miejsce. Przechwałki, przechwałki terenem, tutaj tą okolicą, ale naprawdę, no jak widzicie, no chyba urokliwie jest, prawda? No tylko pogoda nie rozpieszcza, bo każdy wie, jaki był maj. Słońce, deszcz, słońce, deszcz i to się zmieniało co chwileczkę. Naprawdę widok jest rozwalający. Oczywiście tak, w dole kilka ciekawostek jest, tam nie będzie widać na tej kamerze, ale tak, na wprost ruiny zamku Radosno. Kiedyś może tam podejdziemy. Tutaj u stóp czerwone skałki chyba, bardzo urokliwe skały. No i tam akurat zajrzymy. Resztki pozostałości po trzech skoczniach dawnych, także tam też podejdziemy. No i sam widok na Karkonosze, tylko jak widać troszeczkę już ich nie widać, bo <laughs> idzie w naszą stronę obfity deszcz.
Witam ponownie 2 dni później. No jednak mnie deszcz przegonił. Widzieliście, jaka chmura tam nadciągała i niestety deszcz dotarł, troszeczkę zmokłem. No ale to, co nie dograliśmy 2 dni temu, czy tam 3, zrobimy to dzisiaj i znowu jesteśmy w Górach Suchych, w tym samym miejscu, także idziemy pokazywać te tematy, to nam nie ucieknie po prostu. Dlaczego tak lubię te Góry Suche? No zobaczcie na to podejście, jest mega stromo, a niektórzy tak lubią, tak jak ja, jest naprawdę fajnie, spoko, nie bez przyczyny nazwane te góry są sudeckimi Tatrami. No i powiedzmy po drodze kolejny ładny widoczek w Suchych. To jest jedno z moich ulubionych miejsc tutaj, zobaczcie jak ładnie. Widoczek jest piękny. No jak ktoś lubi takie romantyczne wieczory z drugą połową, to to jest idealne miejsce na zachód słońca, bo akurat jesteśmy od zachodu i tutaj podczas zachodu jest genialnie. Ale jak widzicie, widok wspaniały. No co mogę powiedzieć? Śnieżkę Wam dzisiaj mogę pokazać, bo ładnie to wygląda. Pod nami u stóp Sokołowsko to też jest kopalnia w ogóle jakichś takich tematów, o których mówię. Tak jak wspominałem już wcześniej, na dole skocznie narciarskie, 3, jedna taka największa, słynna. Zamek Radosno, także no naprawdę nic, tylko podziwiać. Zobaczcie jak ładnie. Z tej strony góry chmury troszeczkę przewiało, ale z drugiej strony jeszcze wszystko tak, ta biała pierzynka w dolinkach stoi. Tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o widoki, te góry to są genialne, bo i widać tak przy dobrych warunkach Jeseniki w Czechach, Śnieżkę, Góry Stołowe, Góry Bystrzyckie. To jak ktoś wie gdzie patrzeć też, to i Skalne Miasteczko widać, Karkonosze, Równiny, Ślęże, także widoki są genialne i polecam jakąś alternatywę, nie tylko Karkonosze, powiedzmy Góry Sowie Stołowe, ale obczajcie sobie też dokładnie Góry Suche. Po drodze poruszę jeszcze jeden temat, może nie będzie się wszystkim podobał, ale no trudno, będę mówił to, co myślę. Od jakiegoś czasu, jak prowadzę ten kanał na YouTubie i strony na Facebooku, przeglądam czasami takie grupy strony o tej tematyce i naprawdę no, typowo po polskiemu, że tak powiem, straszne wojenki są prowadzone.
O co chodzi? Na przykład, no dużo ludzi chodzi, interesuje się tym, śmiga, opowiada o tym i ktoś wymienia nazwę Breslau i zaraz jest oburzenie. Dlaczego Breslau? To jest Wrocław. Przecież tu jest Polska, nie można tak mówić i tak dalej. No kurczę, jak ktoś gada o historii, i no to musi wymienić tę nazwę Breslau i tak dalej. No to jest historia tego regionu, mamy oszukiwać historię? No nie po to opowiadamy, żeby po prostu przekłamywać wszystko i zapominać po prostu o historii tego regionu. No i takich krzykaczy jest naprawdę sporo na tych forach, także no pozdrawiam, ale chyba my dalej swoje będziemy robić. Jak się coś nie podoba, to po prostu no dziękujemy w tym temacie. Nie, no nie wchodźcie tu i się nie interesujcie. Nie mówię tylko tam w jakiejś swojej kwestii, tylko ogólnie w tym światku, w tym temacie, no ale wiadomo, jest jak jest. Przeważnie takie ludki, no za przeproszeniem, żeby nikogo nie obrazić. Jedne poglądy polityczne, jedna wiara i tak dalej, także jakieś nakładki patriotyczne na zdjęciach profilowych na Facebooku, także no. Ja wiem, że według niektórych się czują wywyższeni, naród wybrany i tak dalej, wszystko jest prawilnie, ale bez przesady, jak ktoś tak jest prawilny do bólu, no to może swoją tą energię i prawilność zamiast w krzykach i kłótniach na Facebooku, na forach lepiej tą energię przeznaczyć, oczywiście według iść kryteriami swojej wiary. Jakiś może cmentarz stary niemiecki odnaleźć i go wyczyścić, zrobić jakieś dobro dla ogółu, no przecież wiara tak mówi. Czym się różni na przykład zakopany Niemiec obok od zakopanego Polaka w ziemi? No według wiary są równi, nie? A wiecie, jaki stan rzeczy jest naprawdę. No jest tyle tych cmentarzy niemieckich opuszczonych, że naprawdę no troszeczkę to jest nie okej. No mi się marzy fajnie, żeby były takie te cmentarze wszystkie troszeczkę nie takie zapomniane po prostu, chociaż tabliczka jakieś troszeczkę wyczyszczone te miejsca, bo no pamięć o ludziach, którzy tu mieszkali, też powinna być jakoś zachowana. Tak mówiąc po polskiemu, mimo, oczywiście po polskiemu to jest wiadomo, mimo że to są Niemcy, żeby pamięć o nich zachowana była, bo to jest historia tego regionu. No niestety niektórym ludziom się to nie podoba. Nie wiem, historia się nie podoba, ale tego już nie zmienią. Co by tu jeszcze w tym temacie powiedzieć? No tak by to wyglądało. Troszeczkę takie tematy też można poruszać, bo naprawdę, naprawdę szkoda. To są też takie miejsca, ta historia takiego Dolnego Śląska, także o tym nie zapominajmy.
Wracając jeszcze do tematu, to też tak troszeczkę dziwię się osobom duchownym, że tak powiem. No bo głoszenie wiary i zasad jedno tak naprawdę, a życie swoje, wiadomo jak jest. No chyba że po prostu chodzi o to, że no nawet po śmierci, jak ktoś za ciebie nie płaci za twoje miejsce, to jesteś w pamięci albo cię nie ma, także no niestety, czy to też po śmierci muszą wchodzić w grę pieniądze o pamięci o kimś zmarłym, także no nieważne, myślę, że jakby podejść inaczej do tego tematu, też to ogłosić, to też myślę, że grupa wielka ludzi by się stawiła, żeby pomóc odnowić takie cmentarze, a na ten moment jeszcze jest chyba taka mentalność w Polakach, że Niemiec nawet pod ziemią jest zły, także no kwestia każdego indywidualna, jak podchodzi do tego miejsca. Dla mnie na przykład apogeum głupoty było na forum taka kwestia, że jeden pan chciał sobie po prostu z pamięci, nie wiem, ze swojej potrzeby odnowić taki stary poniemiecki cmentarz. To ludzie go oskarżyli o propagowanie faszyzmu. Także to jest dla mnie no w sumie niepojęte, ale tak niestety stan rzeczy wygląda. Kwestia tych odnawiania starych cmentarzy, pamięci o nich niestety teraz tak wygląda, że raczej nikt nie pomoże i każdy musi to robić na własną rękę, bądź grupa jakichś fanów regionu, że tak powiem, przyjaciół i stowarzyszenia tylko to robią, a mają co robić, bo tego jest strasznie dużo, także tak to wygląda. No i tyle. Kończymy temat. Jeżeli kogoś obraziłem, to przepraszam, nie chciałem. Chciałem tylko wyjaśnić tą kwestię. Także więc to nie jest to tak, że szanujmy wszystko co niemieckie, Niemcy tu wrócą, polskie złe i tak dalej. Nie. Szanujmy przede wszystkim też to, co jest polskie, przede wszystkim to, co polskie i nie zapominajmy o tym, co też tu było niemieckie, bo to jest po prostu historia tego regionu i żeby nie było, że tylko propagujemy niemieckość tego regionu, bo po prostu chodzi o historię tego regionu. A teraz już naprawdę temat właściwy. Jesteśmy u stóp Waligóry, najwyższy szczyt gminy Głuszyca, najwyższy szczyt Gór Suchych i najwyższy szczyt całego pasma Gór Kamiennych, także bardzo piękna góra, Heidelberg po niemiecku się nazywała. Jesteśmy przy ruinach pałacyku Hochbergów, a dla mnie właściwie ruinach domku, w którym miała zamieszkać księżna Daisy. To akurat te ruiny, co tutaj widzicie, to nie jest sam pałacyk, bo sam pałacyk był poniżej, ale tu był po prostu budynek gospodarczy i wiele źródeł wskazuje na to, że tu też była owczarnia. Także budynek gospodarczy z owczarnią. Już tutaj śmigamy, pokazujemy i opowiadamy o tym miejscu coś więcej. Jesteśmy w okolicach pałacyku Hochbergów, a dla mnie to bardziej, powiedzmy, domek, nie domek, bo to naprawdę wyglądał jak pałacyk, ale rezydencja, w której miała zamieszkać sama Daisy. Prace rozpoczęły się tutaj przy budowie tego w 1913, choć Daisy już nosiła się z zamiarem, aby to szybko wcześniej powstało. No ale w 1913 tutaj zaczęto budowę tego pałacyku. Daisy to wiadomo, może swoje korzenie też o tym decydowały. Zleciła to brytyjskiej firmie projekt budowy tego pałacyku. I tak też się stało, a nad wykonaniem tego projektu czuwał taki słynny dość niemiecki architekt, jak na tamte czasy. A Daisy też miała ściśle określone wymagania, jak to miało wyglądać. No i budowano w takim pięknym miejscu ten pałacyk. Trzeba przyznać, że Daisy miała gust, bo zobaczcie, jakie widoki stąd się rozciągały. Akurat tutaj, gdzie się znajdujemy, to nie był sam pałacyk, bo sam pałacyk był troszeczkę poniżej, a tutaj był budynek gospodarczy, po prostu, który musiał obsłużyć ten pałacyk na dole. No, według map już też polskich oznaczone było tutaj jako ruiny chat pasterskich. Tak zawsze to na mapach polskich już było po wojnie oznaczane. No i tak jak wspominałem chyba już, rzeczywiście tutaj wiele źródeł na to wskazuje, że tutaj była również nie tylko budynek gospodarczy dla służby, ale również owczarnia. Także no, wygląda to ładnie, bardzo dużo zostało, znaczy dużo, no fundamenty same zostały z pięknym widokiem. Sam pałac był tam w dole, w tej gęstwinie troszeczkę za moimi plecami, więc opowiem wam o nim tutaj, a na dół zajdę po prostu, żeby pokazać, co tam zostało, ale to zostało po nim mniej niż po tym budynku gospodarczym. No i jak to wyglądało z tą historią tutaj tego pałacu. No, Daisy nie układało się w związku i wiadomo, nie chciała mieszkać do końca w takiej atmosferze na Zamku Książ i chciała się na jakiś czas odseparować po prostu.
Też jej się nie podobały, wiadomo, związek, nie układało się związku, jakieś sztywne zasady zamkowe, także chciała się odseparować i zamieszkać tutaj z dziećmi. No i niestety Daisy tutaj nie zamieszkała, bo gdy już praktycznie pałac był gotowy, postępująca choroba Daisy już jej nie pozwoliła, żeby tutaj zamieszkała, poruszała się na wózku i to mimo wszystko teren był trudno dostępny i musiała znaleźć jakieś bardziej dostępne miejsce, kiedy były dostępne miejsce przez tą chorobę i musiała, no mówię, tak jak wspominałem, prowadzić się gdzieś w mieście zamieszkać, a nie w górach. No i niestety pałacyk został wybudowany, ukończony, ale niestety później rozebrany, bo Daisy kazała go tak zaprojektować, aby w razie czego ten pałacyk można było łatwo rozebrać i przenieść go w inne miejsce. Także w latach 20. właśnie tak się stało. Tędy prowadziła dawna główna droga do pałacyku Daisy. Troszeczkę jest już zarośnięta, ale jakiś zarys drogi widać. Ciężko się na nią wbić, ciężko się na nią trafić, bo początek jest zarośnięty, ale później mniej więcej tak to wyglądało. Fajnie, bo w sumie bez większych przeszkód tutaj taką ścieżką dość szeroką, jak Wam pokazywałem, udało się dotrzeć do wypłaszczenia, gdzie był pałacyk. No i jak widać, jakieś resztki po nim jeszcze zostały, nie tylko po tym domku, po tej owczarni, po tym domku gospodarczym, tylko po samym pałacyku również. No tak to wygląda. Chciałbym, żebyście też właśnie rozwinęli opis, tam będą zdjęcia, jak sam pałacyk wyglądał, bo robi naprawdę wrażenie. Pamiętajcie o tym. No był bardzo ładny, bardzo ładnie wyglądał, a na razie po nim tyle zostało, ale tak jak mówiłem, został tak zaprojektowany, aby został łatwo rozebrany. Także więcej po nim nie mogło zostać, nie został zniszczony i został rozebrany i prawdopodobnie przeniesiony w inne miejsce. A tu jeszcze taka druga kwestia z mojej strony. Jak mamy fotografię, jak wyglądał i jak został przeniesiony najprawdopodobniej gdzieś w Alpy. Może jest szansa, żeby ktoś się podjął i odszukał ten dawny pałacyk, jak on wyglądał. To by było coś mega według mnie, odnaleźć ten pałac po tylu latach, po 100, 107, no powiedzmy 107 niecałych, 108, no już dajmy sobie te 110 lat. Jakby został po 110 latach odszukany, to by było coś.
Na dzisiaj to tyle. Pokazałem Wam według mnie taką jeszcze jedną kolejną perełkę gminy Głuszyca. Dzisiaj odcinek był taki też dość widokowy. Także zachęcam Was tutaj w ogóle spacer w Góry Suche i na przykład odwiedzenie tego miejsca, które Wam pokazałem. Naprawdę jest genialne i robi robotę. Ruiny wyglądają, jak wyglądają. Klikajcie w zdjęcia i patrzcie, jak to kiedyś wyglądało w całości. Co jeszcze mogę powiedzieć? Jak już jesteś też, to no, napisz jakiś komentarz pod filmem, udostępnij post, jak uważasz, jak chcesz. Zostaw jakiegoś lajka, także to mi też pomoże w promocji tego kanału, a co za tym idzie promocji tego regionu. O samej księżnej Daisy też można dużo mówić. Za jakiś czas, albo jeszcze przed tym filmem, zanim wrzucę, lub po jeszcze zobaczę, przybliżę Wam jej sylwetkę, bo dla mnie w sumie to jest genialna historia. Fajny film powstał na jej temat, także udostępnię go u siebie na Facebooku. Będziecie może mogli obejrzeć, jak to wygląda. Już nie wspomnę o tej legendzie. Z perłami chyba, tak? Z dużym takim naszyjnikiem została pochowana. Oczywiście teoretycznie nikt nie wie, gdzie została pochowana, także też ludzi dużo żyło tą legendą po wojnie i próbowało ją odnaleźć, a czy ktoś odnalazł jej grób, czy został splądrowany klasycznie, może się nie dowiemy w ogóle. Także ten odcineczek tak wyglądał. No i widzimy się w następnym gdzieś miejscu na spacerze. Pogoda dzisiaj się udała, nie padało, także a jak pada, to w sumie jak idziesz sam, to nie jest źle. Gorzej ze sprzętem, bo moknie, ale piechurą chyba też nie straszny w górach, prawda? To jest troszeczkę normalne. Dobra, dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdro.